Ja mam na ciebie patrzeć, tak?
Niekoniecznie, bardziej do widzów.
Wypadałoby przynajmniej patrzeć w oczy rozmówcy.
Yy, witamy serdecznie.
Witamy.
Co byś mnie obs- obserwowała, ale widzowie są tam.
Serdecznie oczywiście. Tak. Aha.
Czyli dzień dobry.
Do nich. Dzień dobry bardzo.
Po dosyć długiej przerwie powróciła na naszą antenę Jolinda, Jola, czarownica, jak cię zwać?
Wiedźma Jola.
Wiedźma Jola.
Tak.
No cóż, sama radość, sama słodycz. Obiecaliśmy Anastazję i w końcu się doczekałem.
Ja też?
No ja nie wiem, kto na kogo czekał, ale no chyba dzisiaj tak <laughs> nie będziemy sobie, bo my tak lubimy się boksować, ale to tak z miłości.
Tak, tylko, tylko.
Z miłości, tak, nawet moja żona była świadkiem, więc nic złego z tego nie będzie. Tutaj zresztą mamy podsłuchiwacza, <laughs> który chyba też tam palcem nie grozi. Ale wracając do meritum. Yy, nagraliśmy w tamtym roku chyba z dwa filmiki, troszeczkę o Anastazji, przynajmniej jeden był na pewno.
Na pewno.
I zapowiedzieliśmy dłuższą serię, w związku z tym, że w komentarzach często pojawiało się zapytanie, a cóż to za Anastazja, skąd się ona wzięła, czy z Księżyca, czy z Marsa, czy, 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 czy nie wiadomo skąd.
Kim jest?
Ja też często wspominam, bo nie ukrywam, że nie jestem takim specjalistą jak jak Jola, ale też y, trochę liznąłem Anastazji.
Cieszę się z tego powodu bardzo.
Mhm. I tutaj ja muszę podziękować Dorotce, która mnie wciągnęła w Anastazję, dała mi pliki M P trzy, które sobie słuchałem. Co prawda lektor był fatalny, taki automatyczny, ale no już co najmniej ze trzy razy to przesłuchałem, a w tej chwili ściągnąłem sobie cztery tomy z, od Wędrusy Polska. Polecam. Piękny głos, świetnie zrobione, naprawdę te cztery tomy się słucha wspaniale.
Piękny, piękny.
Można sobie posegregować, troszeczkę pomieszać, no bo jeśli chodzi o tą Anastazję, to jest wiele faktów, wiele mitów. Ja mam swój filtr, o którym pewno wspomnę, ale głos oddaję tobie, bo ty mi tak dzisiaj zagadasz.
Nie. Postaram się nie, tak? W skrócie i na temat. Właśnie. Kim, czym jest Anastazja? Teraz zacznijmy już od początku. Anastazja jest to książka napisana przez Władimira Megre. Jest z tego, ja tutaj przyniosłam dziesięć tomów, proszę bardzo, ale one są takie cieniutkie. Proszę, to nie są jakieś nie wiadomo jakie. Z dziesięć tomów. I tak, nie jest to na pewno beletrystyka, to znaczy fajnie byłoby od początku, jeśli ktoś w ogóle zaczyna przygodę, może to złe słowo, ale może poznanie Anastazji, to żeby jednak zacząć, wiadomo, od początku do końca. Niemniej jednak, jeśli ktoś przeczyta te dziesięć tomów, ja jestem w stu procentach przekonana, że każdy będzie wracał jakby, tak jak w Biblii, odnajdywał, powiedzmy sobie, odpowiedzi, takie, które zada sobie sam i Anastazja na pewno odpowie.
I to tak, kim jest Władimir Megre? Władimir Megre był biznesmenem, który prowadził mm, interesy na Syberii, a przez rzekę Ob w okolicy Nowosybirska, Gelendżyka i tak dalej. Miał statki handlowe i no, sprzedawał pewne rzeczy, kupował i tak dalej. Brzydko mówiąc, robił interesy. I w pewnym momencie jego ekspedycja stanęła w okolicy Nowosybirska i wychodząc na ląd zobaczył dwóch no, starców, ale no tak byśmy powiedzieli, ale tak naprawdę no starszych panów, co prawda oni zaczęli mu opowiadać o tym, że yy, znaleźli w tajdze dzwoniący cedr i bardzo chcą, yy, żeby ktoś po prostu przyszedł i ściął ten dzwoniący cedr, bo dzwoniący cedr to jest ogromna energia, tu już o cedrach nie będę mówić, ogromna energia, którą chcieliby rozdać ludziom, ale Władimir jakoś popatrzył jak na dziwolągów, co jakieś yy, staruchy będą mu mówić o jakichś dzwoniących cedrach i w ogóle nie chciał jakby im uwierzyć. Ale dopiero później, nie pomijam szczegóły, przekonał się, zaczął czytać różnego rodzaju opracowania i naukowe, i biblijne, że król Salomon na przykład miał zbudowaną świątynię z cedra, są cedry syberyjskie, libańskie, dobra, nie o cedrach. W każdym razie, że jest to potężna siła i postanowił jakby wrócić w to miejsce, żeby jednak miał nadzieję, że spotka tych starców i tak dalej i że czegoś więcej się dowie, nie tylko o cedrach, bo on jako biznesmen zaczął wchodzić oczywiście zaraz w biznes, aha, olej z drzewa cedrowego uzdrawia i te rzeczy, i dobra, i wrócił i spotkał tam mm, właśnie Anastazję. Kim jest Anastazja? Anastazja jest syberyjską pustelnicą, żyje w zgodzie z naturą. Co to znaczy w zgodzie z naturą? Ona ma jakby swoją polankę. Ta polanka to jest jej miejsce zamieszkania, tak mówiąc po naszemu. Żyje w zgodzie z naturą, w porozumieniu z całym wszechświatem, bo po przeczytaniu tej książki zrozumiemy, że my nie jesteśmy oderwani od kosmosu, od wszechświata, od, od drzew, od innych ludzi, nie. My jesteśmy częścią całej kompleksu energetycznego, tak naprawdę zwanego potocznie wszechświatem. A nasz wszechświat jest tutaj, na planecie Ziemia. I Anastazja jest kobietą, która do życia nie potrzebuje żadnych tak zwanych udogodnień, jakbyśmy to nazywali. Co to znaczy? No, mieszka w ziemiance, nie nosi za wiele ubrań, tylko wtedy jak do ludzi gdzieś idzie, to ma schowane w, w drzewie, ma taką dziuplę, tam ma tam stare kalosze, no jakąś chustę, jak, jakąś spódnicę. I no, żeby po prostu no, nie wyglądać troszkę dziwnie w naszym świecie, tak zwanym cywilizowanym świecie, a tak naprawdę to w sztucznym świecie. Ja, a to, to za chwilkę.
I nie potrzebuje żadnych sklepów, nie potrzebuje żadnych urzędów, a w pierwszej kolejności nie potrzebuje wytworu, którym my się zachwycamy i za którym gonimy, a to jest wytwór tak naprawdę ciemnych sił, a nazywa się pieniądze.
Wiesz co, ja chyba inną książkę słuchałem niż ty.
<laughs> Dobrze, ale tylko musiałam no skończyć.
To ja może teraz swoją wersję, trochę krócej.
Dobra, dobra.
Zaraz ty będziesz nawijała. E, tak po kubu- kubusiowemu. Rzeczywiście, taki pewien pan, Władimir Megre, kupiec, bo tak to można powiedzieć, przedsiębiorca po pierestrojce, czyli gdzieś tam początek lat dziewięćdziesiątych w Rosji okazało się, że można robić biznesy i ten Megre zaczął kręcić interesy i całkiem nieźle mu wychodziło.
Tak, biznesmen.
Miał nosa do tego i między innymi w ramach tych swoich interesów udało mu się kupić statki i tymi statkami rzeczywiście podróżował.
Tak. Tak. Po rzece Ob.
Tak, spotkał tam takich dwóch starszych panów, którzy zaczęli mu o, tym, o, o, o tych cedrach mówić.
Dziadków. Tak. Dzwoniącym cedr.
On to delikatnie mówiąc olał, ale nie do końca, bo jego y, chyba pracownica przez dostała kawałek cedra, który sobie, który sobie tam leżał i generalnie okazało się, że ten, że ten cedr go mocno zainteresował.
Tak. Pracownica dostała kawałek cedru. To już nie wiedziałam, czy mogę w takie detale wchodzić. Tak. Tak.
I teraz płynąc następnym razem, no chcąc nie chcąc, nie powiem, że napatoczył się, ale od, odnalazł Anastazję, tą pustelnicę, z którą poszedł w głąb tajgi i tam zaczęły się bardzo dziwne rzeczy dziać, bo okazało się, że ta kobieta ma taką wiedzę, że szczęka opada, tak, i a potem jeszcze były dzieci z tego.
Spotkał. Kobieta. Moment. To pomalutku. Moment, ale poszedłeś tak od razu głęboko.
A,
Ja tylko chciałam nakreślić właśnie postać Anastazji, tak, że jej nic do życia, ona żyje w tej ziemiance, tak naprawdę w zgodzie ze zwierzętami.
a chodzi na golasa zresztą.
Tak, no czasami jakąś tak lnianą sukieneczkę.
No jak są ludzie, to wtedy musi tak się troszeczkę bardziej ubrać.
Tak, tak, troszeczkę, troszeczkę bardziej. Jak wychodzi ewentualnie do wsi, do ludzi, no to tak, bo, bo my jakby tego wymagamy, więc ona z szacunku dla nas coś tam na siebie ubiera.
Do ludzi.
<clears throat> Ale niewiele. Więc tylko chciałam powiedzieć, że y, żyje w zgodzie z naturą, y, w zgodzie ze zwierzętami. Cała przyroda jej sprzyja, dlatego że y, ona wie, że jest częścią tej przyrody. I później chciałam powiedzieć o właśnie takim cudownym przeżyciu tego Władimira, jak y, posłuchał bicia serca Anastazji, jak się z nią zespolił, co odczuł i tak dalej. Więc, ale to tak pomału, żeby po prostu ludzie wiedzieli, kim ta Anastazja jest, kim jest ten Władimir Megre i że to tak naprawdę jest no, bohaterka, no niech będzie bohaterka serii książ- książek Władimira Megre, Dzwoniące cedry Rosji. Taki naprawdę jest tytuł.
Ale ogólnie wszyscy znają tę książkę pod tytułem Anastazja. I co ciekawe, my żyjąc tutaj w technokratycznym świecie, jak go określa Anastazja, my, nam się tylko tak wydaje, że potrzebujemy nie wiadomo czego. Te wszystkie domy, ogrzewania, pieniądze, sklepy, kina, teatry, koncerty, no nie wiadomo co jeszcze. A ona to wszystko ma, ma w, w świecie przyrody. Jeżeli koncert, to przede wszystkim no, koncert ptaków, tak? Więc ona, żyjąc w zgodzie z przyrodą, ma inne właściwości niż my wszyscy. To znaczy ona ma te właściwości, które my w potencjale również posiadamy, żyjący w tak zwanym świecie cywilizowanym, technokratycznym, ale nie mieliśmy możliwości wytworzyć sobie, no co, co ja mam na myśli? I jedyną szczątkową jakby taką umiejętność, którą co niektórzy ludzie jeszcze posiadają, to jest telepatia. Natomiast pozostałe typu bilokacja, podróżowanie, powiedzmy sobie bez ciała, poznawanie innych, stwarzanie i poznawanie innych galaktyk, innych planet, to dla nas się wydają rzeczy tak zwane science fiction, tak? A tak nie jest. My, ja, kiedy przeczytałam wielokrotnie Anastazję, zdałam sobie z tego sprawę, jak bardzo poprzez technologię zostaliśmy ograniczeni w naszym potencjale. Nam, my się zachwycamy, czym my się w tej chwili zachwycamy? Tak zwanymi zdobyczami technicznymi. Mam na myśli telefon komórkowy, laptop, komputer, a tak naprawdę Anastazja to tak cudownie wyjaśnia, to jest tylko proteza ludzkiego mózgu. To przecież można tylko sobie wyobrazić, jak silną, wielką, potężną istotą my jesteśmy. I my ludzie, jakie mamy ogromne możliwości, więc dlaczego ktoś, nie wiem, czy nas się boi, czy nam zablokował pewne rzeczy. No W D W to na pewno widzowie, słuchacze, Jacek i Robert już bardzo często o tym mówili, o manipulatorach naszego umysłu i tak dalej, i tak dalej, o tych wszystkich innych sobie, ale to, to odpuszczamy, tak?
Wchodzimy już w jakieś inne wątki.
To nie wracamy do Anastazji.
To teraz ja się mogę dorwać do mikrofonu?
Tak. Tak.
<laughs> Dobrze. Jest kilka takich refleksji, które dla mnie są istotne dla zrozumienia Anastazji, być może dla innych nie do końca, jednak mi się włączył praktycznie za drugim słuchaniem bardzo mocny filtr. Dlatego, że narracja Maigret, czyli autora książ- cyklu książek, jest specyficzna.
Mhm.
Akurat udało mi się tak samo rozmawiać z Moniką Burzyńską, która była pierwszym wydawcą Anastazji w Polsce i też tak rozmawiając z nią dowiedziałem się, że troszeczkę są różnice pomiędzy tymi wydaniami a tymi pierwotnymi.
Mhm. Są. Yy, nawet duże.
I tutaj to, co ja zauważyłem, Po prostu taki wredny charakter mój jest, że ja po prostu raczej szukam tego, co jest istotne, a to, co jest spamem, staram się odcedzać.
Tak.
I w, tej, w tym cyklu jest bardzo dużo takich naleciałości prorosyjskich.
No i dobrze. O.
Moim zdaniem wynika to z tego, że inaczej ta, te książki nie ukazałyby się po prostu. To jest specy- Rosja jest specy- specyficznym krajem. Wiadomo, kto tam zarządza i jak zarządza, więc jeśli chcemy coś wypromować albo pozwolić czemuś, no to tak jak u nas była kiedyś cenzura, tam też trzeba było dołożyć sporo tej wielkorosyjskości, która bardzo często przez przeciwników tego, tej idei Anastazji jest ukazywana.
Tak. Tak.
I tutaj, jeśli my sobie ten filtr włączymy, to z automatu skupimy się na przekazie tej wiedzącej wiedźmy, szamanki, czy jak my tam nazwiemy, tej mądrej, mądrej istoty.
Tak.
I rzeczywiście mocno filtrując, można wyciągnąć takie perełki, że szczęka opada i wielokrotnie rozmawiając z Jackiem, z różnymi rozmówcami, ja widzę, że te mądrości wyselekcjonowane, one są strzałem w dziesiątkę.
Tak.
Na dobrą sprawę, jeśli się dobrze przefiltruje ten cały cykl, można posiąść bardzo dużą wiedzę i wiele faktów, które są podawane przez usta Anastazji, są właściwie niepodważalne i można by na podstawie tego wytworzyć bardzo ciekawą hipotezę, dla mnie graniczącą z, z pewnością, że ten świat funkcjonuje w określony sposób.
Wiedzę.
I tą wiedzę w tym cyklu można odnaleźć, tylko mówię, trzeba mieć włączony ten filtr, bo, bo on po prostu może czasami spowodować ludzie, co za bełkot, co za opowiadania, Wielka Rosja, no to może być niestrawne, tylko mówię, to jest moja uwaga, że jeśli ją zastosujemy, to tak będzie działało.
Trzeba, trzeba. Tak.
Ja się też pytałem, kiedy to było i z tego co pamiętam, to pierwsze książki powstawały chyba dziewięćdziesiąty piąty, dziewięćdziesiąty szósty rok. W tych okolicach.
Tu możemy, tu możemy sprawdzić, ale tak.
Tak, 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 ale chodzi o to, jak, jaka jest duża odległość pomiędzy napisaniem książki, a czasami obecnymi. Dlatego, że wyda- wydawane były gdzieś tam pod koniec lat dziewięćdziesiątych w Polsce już, czyli ta jakby od, jeśli weźmiemy historycznie albo tak załóżmy czasowo, to te informacje pochodziły sprzed dwudziestu, jakichś pięciu, sześciu lat, bo tak się pojawiały te cykle, te książki Anastazji.
Mhm. I tłumaczeniem. Mhm.
Ten czas też leciał, bo tam Władimir Megre spotykał się z Anastazją co najmniej raz albo dwa razy w roku, tak chyba co najmniej było, bo on jednak mieszkał gdzieś indziej i musiał do tego do niej przyjechać.
Mhm. Tak. Tak, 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 tak. Hmm?
Działy się różne rzeczy, była wiedza, były przekazy, były spotkania, interakcje, cała skomplikowana historia, którą warto sobie posłuchać, więc myślę, że nie powinniśmy jej opowiadać, bo tam są różne ciekawe rzeczy, prawda?
Warto, warto. Nie, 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 absolutnie.
I co jeszcze z takich ważnych rzeczy? Mnie interesowało kilka tematów, mianowicie jak te zapowiedzi sprzed dwudziestu pięciu lat mają się do tych czasów. I powiem szczerze, że w ostatnich dwóch latach zdarzyło się kilka takich rzeczy, takich faktów, które spowodowały, że na Anastazję patrzy się zupełnie inaczej i powiem szczerze, to jest, jeśli nie jasnowidz, to naprawdę prorok, który ma tak ważny przekaz dla nas, że dzięki Anastazji można się bardzo uspokoić i spokojnie przechodzić przez czas ciemnych Od, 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 odcinek czasu.
Mhm. Przez odcinek ciemnych sił, tak to się nazywa. Ona nas przeprowadziła przez odcinek ciemnych sił, ale teraz tak jeszcze też powiem, oczywiście to, co powiedziałeś z Rosją, więc to jest ten wątek, który ja odrzuciłam.
Mhm. Mhm.
Tak jak mówię, że naprawdę no jeszcze nie spotkałam książki, która rezonuje ze mną w stu procentach. Tutaj ten wątek taki patriotyczny, jak tam Robert wspomniał, no niestety, ale jest, ale ja też to odrzuciłam i, i tyle, bo wiem, dlaczego to tak miało być, inaczej bym jemu może nie wydano te książki, nieistotne. W każdym razie wiedza ta, którą ja miałam posiąść, tak samo jak ty, Robert, to myśmy to zrobili, prawda? Myśmy to zrobili, więc razem zrobiliśmy to.
No bardziej ty, bo ty przewa- przewałkowałaś Anastazję chyba już dwadzieścia razy, a ja przesłuchałem ze trzy razy.
To nie, ale to nieważne, tak. Z tą książką się nie rozstaję, a przede wszystkim najważniejsze jest to, że tak jak mówię, ja znajduję odpowiedzi, obojętnie nagle otwieram jakiś tom, jest yy, jakiś, nie wiem, problem, nie, pytanie i ja dostaję po prostu odpowiedź. Nawet mogę powiedzieć, kiedy to było ostatnio, żeby, żeby nie być gołosłowną. Było dwoje ludzi bardzo mi bliskich i toczyła się rozmowa, yy, bo ja też bardzo mocno siedzę w prawie naturalnym, bardzo mocno i roztoczyła się rozmowa, czy powoływać się jako żywy człowiek na konstytucję, czy nie.
Na te tematy też przyjdzie czas.
Wiadomo, czym jest konstytucja nielegalna, przed Stolzman, ale to nieważne. W każdym razie tak czy nie, yy, że skoro jestem żywym człowiekiem, dlaczego powołuję się na coś, co jest nielegalne, więc w tym momencie ja sama jestem nielegalna. I a druga istota mówiła, a dlaczego, dlaczegoż by nie powoływać się na tę konstytucję, skoro za pomocą prawa, y, które y, tak zwany nasz system miłościwie nam panujący działają, czemu z tego nie skorzystać? I nagle ja oczywiście otwieram y, Anastazję i znajduję przepiękne zdanie. A to zdanie brzmiało mniej więcej tak. Y, niech i czarne, ciemne powiem, niech i ciemne siły działają dla dobra. I to taka mówię, jakby moja odpowiedź, ale tak mówię, wracając, już wiemy, kim jest Anastazja i tak dalej, to y, troszkę sobie z Robertem ustaliliśmy, żeby to miało ręce i nogi, y, będziemy rozmawiać tematycznie. Co to znaczy tematycznie? Ustaliliśmy kilka, wspólnie ustaliliśmy kilka tematów, które nas interesują i które dobrze byłoby przedstawić, oczywiście nie według Roberta, nie według mnie, tylko według Anastazji. Otóż tak, dla mnie, dla nas ważną, yy, ważną sprawą jest ustalić według Anastazji, kim jest nasz Stwórca, tak? Jakie ma cechy, yy, dlaczego nas stworzył, mówię teraz według Anastazji. Jak to w ogóle się stało, prawda? Jakie były początki? Jak Anastazja przedstawia i ustosunkowuje się na przykład do wiedzy podanej nam biblijnej, to znaczy Adam, Ewa, raj, Eden, jabłuszko, wąż i te rzeczy, tak? W jaki sposób ona to widzi, w jaki sposób ona dzieli się tą swoją wiedzą. No i to mi się wydaje, że to jest takie, nie wiem, dla każdego, który się troszkę zastanawia, kto mnie stworzył, a może jednak Darwin miał rację i tak dalej, a dlaczego ja tu jestem, a po co? Więc szereg pytań, no, egzystencjalnych, takie trzeba nazwać, tak?
Nas...
Anastazja daje przepiękne odpowiedzi na to wszystko, kim jest Stwórca.
Następny temat, który już mam przygotowany, to jest jak w ogóle działa system, skąd on się wzięło, co to jest system, kiedy to się zaczęło, bo też takie informacje są.
Co to jest system, kto go stworzył? Tak, tak, tak,
Dwa tematy, które jeszcze będą później, to są takie już mnie bardzo bliskie mojemu sercu, czyli edukacja i no, moi kochani, tak, i moi kochani ogrodnicy, także y, to są jakby tematy, które przygotowaliśmy i myślę, że może dzisiaj nam się wszystko uda nagrać, więc, y, więc y, szykuje się całkiem przyjemna podróż z Anastazją.
tak. Wychowanie dzieci, ona, moi kochani ogrodnicy. Tak. Wszystko, dobra.
Oczywiście wszystkich y, ludzi zakręconych na tym punkcie, szczególnie praktyków, ja zapraszam do kontaktu, bo chyba dzisiaj zawarliśmy pakt i I Jola już tam się poczuje współgospodynią pewnych wydarzeń, które będą się tam u mnie działy na tym, tej, tej mojej budowie, która się kończy.
Tak.
I myślę, że dla wszystkich fanów Anastazji i ludzi, którzy po prostu lubią naturę i powrót do takiego życia naturalnego, mhm, to będzie miejsce, gdzie będziemy często robili różne spotkania i będziemy się, i będziemy się wymieniać takimi tak.
Tak. Kochają, czują się jej częścią. Praktyczne.
właśnie umiejętnościami, bo w tych czasach to chyba jest najważniejsze, żeby przestać konsumować, zadłużać się, tylko po prostu żyć.
Tak. Teoretyzować. Żyć. Tak.
I to było na tyle dzisiaj, na ten odcinek.
Taki krótki wstęp, tak?
Taki krótki wstęp. A co? A następnym razem pojedziemy po bandzie, a ty już tam notatki szykuj i zaraz będziesz cytować.
Dobrze, dobrze.
Dziękuję bardzo za uwagę. Do widzenia.
Dziękuję bardzo. Cenia.